Siemaneczko, jest 63 dzień podróży, 26 listopada i ja jestem w Mahan, mała wioseczka u podnóży gór i właśnie przyszło mi śniadanie, więc dlatego chciałem wam pokazać, jak wygląda pokój i śniadanie za 10 dolarów. Oczywiście w pokoju nie ma żadnych wieszaczków, nie ma nic takiego, więc pierdzielnik jaki jest tutaj widać. Nie ma tutaj w środku też internetu. LTE łapie dopiero tam daleko, więc zostawiam tam telefon po prostu i muszę korzystać z laptopa, ale jest spoko. I w porównaniu do tego, co było, to tak wygląda śniadanie. Nie zawsze jest tak super, ale staram się wyciągnąć jakieś pozytywy, albo przynajmniej staram się nie złościć. Więc ja Wam życzę wszystkiego dobrego, dobrego śniadania, smacznej kawki i wszystkiego, wszystkiego dobrego. 10:30, ja się wyczłapałem, ale jest muka, bo od tej wioski, z której miałem ruszać, to ten snap nie dojeżdża. No i tak nie za kolorowo. Jeszcze w tym Pakistanie, jeżeli będę mógł, to będę przekraczał granicę w innym miejscu, z tego względu, że pojadę sobie do Karachi, bo to jest takie największe miasto w Pakistanie. To tylko muszę się dowiedzieć, czy mogę. <laughs> Ale jeżeli mogę, to mi to wydłuży trasę w Iranie, bo do tej granicy jest 1300 km. To już myślami jestem w tym Pakistanie i dlatego, kurde, jakoś tak mnie ten Iran już troszeczkę wadzi. Jakoś tak nie zorganizowałem tego dobrze. Czasami to ja mam w głowie to, że po prostu się przyjedzie i w każdym miejscu tu się da dotrzeć, nie? A tu się nie da dotrzeć, kurde, po prostu, bo niektóre miejsca są na zadupiu. Więc akcja jest taka, że nie pojadę tam, bo nie chce mnie żadna taksówka zabrać. To jest lipa straszna. Musiałem wjechać na kawkę, ale zatrzymali mnie jacyś goście i się tam pytali, bo jeden gadał po angielsku. No i jakie były pytania? No czy dziwki są w Europie legalne, czy jak masz małżeństwo, to możesz sobie iść do kogoś innego, ile jest ateistów w Europie i tak dalej, i tak dalej. Już mnie już męczyli, już z pół godziny z nim gadałem, mówię, dobra, muszę iść, bo już mi się nie chciało. To jest jedna rzecz, która poprawia mi humor zawsze. Taka kaweczka i to w filiżance, w takim ładnym miejscu. Od razu człowiek tak się czuje lepiej. Całkiem urocze jest to miasteczko i już dwie, trzy osoby zagadały do mnie po angielsku, więc na taką populację małą spoko. I to tak nie to, że zagadały siema, co tam, tylko skąd jesteś, ile dni już jesteś tutaj i tak dalej. Nie mogę dobrze wykorzystać tego czasu tutaj, z tego względu, że trochę się stresuję Tym Pakistanem. Nie mam odpowiedzi na moje pytania, czy ja mogę przez tą drugą granicę przekroczyć, czy nie. Tam popytałem ludzi, no i zobaczymy. A z innej strony, no nie mogę dojechać też znowu w miejsce, w które chciałem, bo tam nie dojeżdża taksówka. Chciałem wziąć 5 km bliżej, bym sobie doszedł i też mnie nikt nie chce złapać, no bo oni nie chcą jeździć, jeżeli musisz 20 km jechać w jedną stronę i wracać musisz na pusto, więc idę sobie gdzieś po prostu tam pochodzić. Postaram się zrelaksować, bo ostatnio tyle myśli, o tak się czuję. A ja sobie po prostu idę w kierunku tych gór i zobaczę, co tam będzie. Przez mój brak planów oczywiście nie ma opcji tam dojść, ale takie są widoczki. No i to jest pasmo 180 km i one oddziela tak jakby tą część, a tam z tyłu jest pustynia. Kurde, źle to zaplanowałem. <laughs> I wiecie, i mam mało czasu, bo mam kasy tylko na 5 dni. Myślę, że mam... No i takie mam właśnie rozkminki. Serio, już myślami jestem gdzie indziej, nie? Już naprawdę jestem gdzie indziej, już troszeczkę spisałem na straty ten Iran. Już myślami jestem gdzieś w Pakistanie. Cała ta wioska jest otoczona właśnie górami. Tam troszeczkę też jest zachmurzone i nie widać. A ja postaram się dojść tu, ale nie wiem, czy mi się to uda. Po prostu idę sobie na spacer, żeby troszeczkę odpocząć. Pozytyw tego wszystkiego jest taki, że rozkminiłem, że tam droga, która idzie, to jest droga, którą ja będę musiał jechać, więc nie muszę się wracać 30 km do tego miasta, do którego przyjechałem, bo on i tak jakby jedzie tą drogą, więc jutro postaram się łapać stopa. Jutro mam do przejechania 180 km do jakiegoś takiego starożytnego miasta. Całe miasto jest wpisane na listę światowego UNESCO i to jest podobne miasto, które było tam, ma takie alejki, tylko tam jest bardziej takie, no fajniejsze, o, ładniejsze jest jak z gry komputerowej bardziej, więc tam się zatrzymam. Mam 5 dni od jutra, po prostu mam na 5-6 dni mam po prostu kasę, nie? No i wiecie, nie, już nie chcę więcej wymieniać tutaj pieniędzy i to będą moje po prostu ostatnie dni w Iranie. To się wszystko wydaje blisko, <laughs> ale to tak blisko nie jest. Tak sobie myślę, jaki sobie cel obrać, bo jednak tutaj nie ma wioski, ale myślę, że tak, albo wejść na tamtą górę, albo postarać się wejść na tą. Ta wygląda wyższa, ale mi się wydaje, że jest strasznie daleko do niej. Że to nie jest tak hop siup, ale pójdę kawałek i zobaczę. No gdzieś muszę się wspiąć. Nie, no dobra, nie ma szans tam dojść, bo jest już 13. Nawet jak ja tam dojdę, to niech mi zejdzie z godzinę wejście na górę, a już o 17 to już jest ciemno, więc Zwyczajnie nie ma opcji. Źle zorganizowałem, zupełnie, zupełnie jakby źle to zorganizowałem. Tu się da dojechać do samych, samych gór i jeszcze dalej, dalej, dalej w piękne okolice. No ale kurde, no źle to zorganizowałem. Ech, no szkoda. Szkoda, bardzo szkoda, bo widoki są naprawdę cudowne. Idę tak sobie już z godzinkę i dalej daleko wszędzie. Ale przyszedłem tutaj pod te słup, mówię, jakiś stojaczek sobie z tego zrobię, żeby sobie fotkę strzelić, chociaż jakąkolwiek tutaj, a zapomniałem, kurde, statywu. Rano mówię, wezmę statyw. A to, że ja go nie używam, to po prostu no, zapomniałem. No to tuptam sobie pomału i wracam dalej otoczony tymi pięknymi górami. No niestety, no mówię, no moja organizacja, czasem bym się w pysk strzelił za to, ale no trudno. Jak widać, w małym miasteczku też jest ładny park. No, jutro idę tutaj na tą ulicę, więc tu mam 2 kilometry, żeby dotąd dojść. Możliwe, że wezmę tutaj snapa, bo tam dalej się te ulice łączą i wtedy będę chciał pojechać tam autostopem. Jednak jutro wezmę sobie już kartkę i napiszę sobie tą miejscowość, do której jadę i będzie na pewno łatwiej, nie? Więc spoko. A dzisiaj misja jest jeszcze taka, że postaram się wydrukować gdzieś wizę. No i to tyle. Szczerze, oblecę tutaj po mieście. Tam, co jest ten ogród, to jest 8 km dalej i on jest płatny, więc szkoda mi jest kasy. Ja naprawdę muszę oszczędzać, bo nie wiem, ile dni spędzę. Mam kasę na 5, ale wiecie, może będzie trzeba 7 spędzić, więc troszeczkę chcę ścisnąć zwieracz. I jak coś, to po prostu ostatniego dnia sobie poluzuję albo wymienię te pieniądze na pakistańskie na granicy. Też nie spodziewałem się, że ta wioska będzie tak wyglądała z początku, a jest naprawdę ładna. Tu jest park, do którego już mi się nie chce iść, ale znowu waliłem się na mukę, bo znowu jest ta godzina, kiedy wszystko odpoczywa. Ja tu mam wkrętkę na mandarynki, no i kupuję sobie mandarynki, teraz chłop za kilogram mi liczy 50, nie? A mam tam 700 gram, mówię, ty, to nie jest dobra cena. A on mówi 45, ja mówię, to też nie jest dobra cena, nie? I on mówi 40. No a w końcu zapłaciłem 30 za 700 gram. To i tak było trochę wyżej, ale już mi się nie chciało szukać gdzieś indziej, nie? Ale a zawsze tak jest jakieś 35, 37 za kilogram, nie? A on mi kurde chciał 50 na początku. Serio, w tej wiosce spotkałem więcej osób mówiących po angielsku niż chyba przez cały pobyt tutaj W Iranie, takich przypadkowych, spotkanych na ulicy i często ludzie mówili, że no będą się ciebie pytać, jaka religia i tak dalej. To może spytało mnie się trzy osoby, jaka jest moja religia, ale wszyscy pytają się, jaka jest moja praca. I jak mówię, że nie mam pracy, to oni tacy zdziwieni, jak to nie masz pracy? Ja mówię, że no nie mam, że no zaoszczędziłem pieniądze na rok podróży i podróżuję. Ale jak to, nie? Taka zwykła, zwykła wioska i kurde, no jestem zdziwiony, bo też gadałem rano z takim gościem, to on mówi, że to jest naprawdę bardzo mała miejscowość, bo on chciał sobie couchsurfing założyć, ale on mówi, że tutaj po prostu <laughs> nikt nie przyjeżdża, że to jest taka mała wioska, a tu jest naprawdę w porządku. Oczywiście nie na tyle w porządku, żebym chciał tutaj mieszkać, ale na tyle w porządku, że można to uznać za fajną irańską wioskę. Wiecie, no ja nie mówię o tych wioskach, gdzie naprawdę mają tylko kozy i nic więcej, no tylko, że to jest taka wiecie, no taka mała wieś tutaj, no. Tu też można zobaczyć, jak są samochody naprawiane. Tutaj wszystko naprawia się na ulicach. Rzadko kiedy ma ktoś warsztat. Mają też, nie można powiedzieć, że nie, ale bardzo, bardzo dużo samochodów jest po prostu naprawiane na ulicy. Nawet raz widziałem taką akcję, że gościu silnik rozbierał, kładł, wiecie, tłoki, wszystko po prostu na ulicy, na ten brudny piasek i hej, co, i będzie chodzić, no co. Tutaj możemy jeszcze zerknąć na jakiś meczet, chociaż nie wiem do końca, czy to jest meczet, czy to nie jest jakaś szkoła, bo tutaj bardzo dużo ludzi siedziało wczoraj i ja wnioskuję, że może to być szkoła, ale mogę też się mylić. No i czuć taką piękną jesień. Jest tak cieplutko, znaczy no teraz już jest chłodno, trzeba śmigać w kurtce, ale te listki opadające są przecudowne. A tutaj jeszcze plac zabaw. I naprawdę taka przedzimowa jesień. Chociaż jak pojadę do tego Karachi, no to tam będzie chyba bardzo, bardzo gorąco. Troszeczkę złe miejsce też wybrałem, żeby wrócić, a raczej czas, bo jest wszystko zamknięte. Jak ja już wrócę, to nie będę mógł wyjść, bo nie będę miał ubrań, bo wszystkie ubrania daję do prania, a raczej w krótkich spodenkach nie będę chciał wychodzić, więc nie wiem, no chciałem sobie jakiegoś kurczaka tutaj kupić, ale zamknięte było po drodze i pewnie się otwiera dopiero o 17, czyli za półtorej godziny, więc coś trzeba wymyśleć.
Patrz, jak super wyglądają te ulice. Nie wiem, czy wam się też podobają, ale nie, ja się chyba zachwycam takimi nieoczywistymi rzeczami. O, na przykład jak ta brama ładnie wygląda. No niby to stara jest, ale nie wiem, jakiś ma to swój taki urok. A ja sobie kupiłem dwie porcje, bo jedną na obiad, jedną na kolację, no bo już nie będę wychodził. Jeden to jest jakiś kurczak z ryżem, a drugi to jest jakaś wołowina. Zapłaciłem za to 25 zł jakieś. O, troszkę adrenalinka podskoczyła. No, to był pies i to taki niezły. Dobrze, że mam reklamówkę i go odhaczyłem, ale pierwszy atak psa w Iranie, gdzie w Turcji <laughs> dzień w dzień, nie? Naprawdę tak odpocząłem od tych psów, że ekstra. Tu jeszcze jakiś mały meczet. A tutaj fajne, opuszczone. O, i to miasto, do którego jadę, to jest właśnie z takich budynków stworzone i ma wszędzie takie daszki i powinno być naprawdę fajne. No i jest tylko 180 km, więc postaram się tam dojechać autostopem. No a jak będę miał kartkę, no to będę mógł już tiry łapać bezpośrednio. Ale tutaj też wszyscy są takimi murami odgrodzeni. Nic nie widać, no tutaj czasami jest otwarte, ale ogólnie no to zobaczcie, że wszędzie jest zamknięte pod sam korek. I tutaj bramy, to wszystko jest tak bardzo odizolowane.
Ja raczej myślałem, że te wioski będą wyglądać tak jak tutaj. Wiecie, wszystko rozwalone, tutaj te mury jakieś rozpierdzielone, a to naprawdę jest rzadkość tego wszystkiego. No tam można spotkać to, ale no serio, też uważam, że pomimo, że spędziłem najwięcej czasu w mieście, no to po tych wioskach też trochę pochodziłem i to nie wyglądało źle.
Ale teraz rozkminiłem, wsadziłem do drugiego telefonu kartę i zrobiłem z niego hotspota. On sobie może być na zewnątrz, a ja sobie mogę korzystać. A tutaj mam popcorn. Jednak z tym hotspotem nie wyszło tak kolorowo, z tego względu, że nie wiem, ten telefon musi mieć słabszą antenę w środku i po prostu nie łapie LTE, więc nici z moich planów. Ja tak naprawdę już nie będę wychodził z pokoju, bo dałem te pranie. Nie wiem, jak ja to rozwieszę tutaj, ale będzie miazga. Tutaj nawet na serio nie ma żadnego haczyka. Jakoś tam planuję za drzwi złapać jeden, drugi, kurczę, nie wiem, gdzieś tu za kaloryfer. Nie wiem, <laughs> będę kombinował, jak ona to przyniesie. No i z tego miejsca ja się z wami żegnam. Jutro próbuję autostopu, zobaczymy, jak to pójdzie. 180 km przede mną. Trochę niezaplanowany dzisiejszy dzień, ale gdzieś ta głowa ucieka, tak jak mówiłem. Ja się z wami żegnam. Dużo uśmiechu, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Zostawcie coś po sobie i do zobaczenia jutro. Siemano.